No i co? Miałam sobie posiedzieć, <laughs> w końcu odpocząć, zrelaksować się, a tu zaczyna padać, także biorę moje rzeczy i przenoszę się do środka ponownie. Taki dzisiaj mój plan. <laughs> Nie udał się, niestety. Miałam sobie posiedzieć na polu w końcu, bo tak to dwie ciotki odwiedziłam. Tutaj znowu kuzyn przyszedł, no i tak sobie myślę, jest godzina 17:42 i tak sobie pomyślałam, kurde, to może to ten czas, że sobie tak usiądę i odpocznę i się zrelaksuję. No niestety ten czas nie nadszedł. <laughs> No pójdę sobie po prostu do salonu, tutaj porelaksuję się, bo ogólnie w Ameryce, jak widzicie, zazwyczaj mają po dwa salony. Dalej tego nie rozumiem, <laughs> bo po co? Po co dwa salony? No ale z drugiej strony ja sobie wykorzystam to i odpocznę sobie tutaj w tym kąciku. Tu jest ten mój ulubiony fotel. Ostatnio sobie tak leżałam, nogi wyłożyłam, włączyłam sobie jakiś tam film. Tam telewizję, wiecie, amerykańską, no i tak sobie posiedziałam, więc chyba też tak zrobię zaraz ciemno, coś to zrobię, zapalę światełko i zrelaksuję się, bo chodzi o to, że chciałam, wiecie, zrobić sobie, poplanować chciałam sobie rzeczy, bo nie robiłam tego, odkąd tutaj jestem, to żadnych takich planów typowo nie mam. Chcę po prostu, żeby sobie poplanować i coś więcej zrobić i wrócić z wieloma rzeczami już zrobionymi, no, do Polski. Jak już będę w Polsce, to chcę, żeby to, ale to światło, to chcę, żeby wiele, wiele rzeczy było już zrobionych, a na razie po prostu, jeżeli nie mam planu, to potem ciężko czuję taki dalej chaos, więc planujemy dzisiaj chociaż troszeczkę. A telewizję nawet nie wiem, co włączę, bo próbuję, wiecie, obczałem takie programy tutaj. Co tu mają takiego ciekawego? Bo to wiadomo, że to nie jest jakby TVN, Polsat i tak dalej. Tam też wiadomo, że nie ma nic ciekawego. I ja tak szczerze telewizji nie oglądam, bardziej to Netflixa i tak dalej, ale czasem lubię, żeby mi coś tam szło w tle. No i tutaj takich tych kanałów ciężko znaleźć, wam powiem. No ale coś poszukamy i niech sobie idzie, bo chodzi o to, że ten język angielski chcę sobie poszlifować. NBC też był spoko, ale co, nie chce iść tutaj? Coś jest weak signal, słaby sygnał. Także coś sobie włączę. No i tu się położę i się chociaż zrelaksuję, póki jeszcze nie ma nikogo. Nie ma nic ciekawego.
Ten zeszyt sobie kupiłam, nawet już nie wiem gdzie, czy w Rossie, czy gdzieś indziej. No, ale kupiłam sobie tak do planowania. Tu jest tak, w Rossie dałam $4. Nie wiem, czy wam w ogóle pokazywałam to. Zaczęłam te planowanie, no ale tylko jak sama nazwa wskazuje, zaczęłam, ale nie skończyłam. No dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, u nas popadało. Tam jak widzicie, jak stoi woda. Tam stoi woda. Także no, taka średnia pogoda. Ale sprawdzimy, czy jest zimno, czy jest ciepło. No i pada dalej. Ale nie jest najgorzej, wam powiem, no ale pada. Gdyby nie padało, to nawet i kawkę można byłoby się napić na polku. No ale że pada, to nie za bardzo. Także robię sobie kawę. Kupiłam sobie Nescafe teraz, bo ostatnio kupiłam kawę tą Tester Choice, czy jakoś, wam powiem, jako Tester Choice i jakoś mi tak średnio smakuje, więc sobie kupiłam Nescafe. Ale dość droga też tutaj jest $14. <laughs> No, także taką sobie kupiłam. A jeszcze jest ta Tester Choice, różne są wersje. Ta jest czerwona, to Karolina ma właśnie, dostała na urodziny, więc spróbuję też tą później, więc zobaczymy, czy jest lepsza, czy taka też jak tamta. Się okaże. Się okaże. O, woda już prawie gotowa. No nie, no nie, widzicie, co zrobiłam. No, wylałam jak zwykle.
Don't get boring. Peeking through the curtain. Eyes opening once again. Never really seems to get old, no matter what I'm told to say it'll fade. But after all this time, it's still gold. Your love's got me singing in the morning.
Powiem wam, że tak dzisiaj pięknie na polku. Właśnie sobie siedzę, zjadłam obiadek lub kolację w sumie. Najadłam się ciastka, którego zrobiłam wczoraj, ale zrobiłam to ciasto i źle zrobiłam. Niestety. Niedobre to ciasto. W sensie nie takie no, niedobre zje się, nie? Ale jednak wpieprzyłam, wiecie co dodałam? Za dużo jogurtu greckiego. No bo ogólnie to ta konsystencja tego była bardzo gęsta. No i stwierdziłam, że dodam jeszcze więcej tego jogurtu. No ale wiecie, no jak się dodaje jogurtu więcej, no to powinnam więcej tych składników dodać. No a że ja jestem mądra, no to no nie dodałam. Samo to leci. Nie dodałam. No i wyszło to ciasto takie puddingowe bardziej. Wiecie, to moje te ciasto ulubione, jogurtowe, z truskawkami. No, wygląda średniawo.
I nie smakuje tak dobrze, jakbym chciała, żeby smakowało. No więc muszę podjąć ponowną próbę. Tutaj był mój błąd, na pewno jogurt, za dużo jogurtu dałam. Ja zazwyczaj jak piekłam to ciasto, to dodawałam jogurt zwykły. A tutaj był jogurt grecki. Czasem też dawałam, jak miałam, to dawałam, nie? No, a stwierdziłam, że spróbujemy amerykańskiego ciasta, w sensie z amerykańskich składników. No i wyszło jak wyszło. Zje się, bo się zje, ale to nie miało być to, co ja chciałam i byłam bardzo zła z tego powodu. No ale cóż. Nie wyszło za pierwszym razem, wyjdzie za kolejnym, nie? Będę czytać książkę na luzie, tak takiego właśnie książkę na temat, <clears throat> w sensie w jaki sposób się nie denerwować, nie stresować i tak dalej, także. A tam jest park, no to słychać ludzi. A w ogóle jak tu przyjechałam, no to te drzewa w ogóle no nie miały liści, nie? A teraz patrzcie, jakie mają piękne. To pięknie jest. Żyją ludzie, wychodzą na zewnątrz. No i ja też wyszłam oczywiście. Najadłam się. Ja czytam książkę i relaksujmy się razem. Wspólnie. Trzeba pochillować, trzeba korzystać z takiej pogody, póki jest. No. Wczoraj popadało, ale nie było tak źle, nie było tak zimno, a dzisiaj piękne słoneczko, rano już kawka była, no więc teraz piweczko zamiast kawki, nie? Tylko piwko niestety alkoholowe. Muszę właśnie obczaić, iść do Jewel, bo tam mają więcej wyboru takich piw. Czy mają jakieś bezalkoholowe? No ale jednak wiecie co, powiem wam, że ciężko jest tutaj kupić, bo jednak no Polska słynie z takich właśnie piw bezalkoholowych, a tutaj w Stanach no to szukałam, szukałam i nie mogłam znaleźć. Ale to mam w Aldi, a w Jewel to po prostu mam tak na szybko i nie sprawdziłam dokładnie, więc jeszcze mam misję sprawdzić piwa, czy są jakieś bezalkoholowe, takie owocowe albo coś, ale no nie ma. Nie ma, na pewno mało takich jest wyboru, zwłaszcza takich owocowych. No ale zobaczymy, nie będę od razu jeszcze skreślała to, gdyż nie sprawdziłam jeszcze dokładnie tak, jakbym chciała. Także zdrówko wam życzę. <laughs> To znowu ja w całej okazałości. Piękna jestem, co? No, także sobie zrobiłam, <laughs> kochani, maseczkę, wykąpałam się. Także pięknie, pięknie się teraz czuję. No dzisiaj, jak widzieliście, piękna pogoda o poranku. No, a teraz już jest wieczór, także ja sobie maseczkę zrobiłam. No i co? I reszta relaksik, relaksik pewnie będzie.
No i co? A pobrałam jakiś ten, bo zostawiają ulotki. Różne ulotki, jeżeli chodzi o amerykańskie. No i pobrałam takie właśnie jakby z tego, jak to się nazywa? No, kupony takie z restauracji bardziej, więc to odłożyłam, a tam takie bardziej ze sklepów, jakieś promocje, no to tam dałam, oddałam, a to sobie wzięłam, bo stwierdziłam, że tak wypróbować niektóre rzeczy, to się przydadzą. Jeszcze sobie muszę właśnie przegrać ze zdjęcia z telefonów na dysk zewnętrzny, żeby po prostu wyczyścić sobie pamięć w telefonie, bo mam tyle pamięci zajętych, że po prostu no zdjęć nie mogę zrobić. No, dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w kolejnym vlogu, witam Was w Stanach dalej. Ja tutaj wciąż jestem. Wykąpałam się, jeszcze mam włosy trochę mokre, no trochę, dość dużo mokre. No ale nie chciało mi się ich całkowicie suszyć. A pogoda, jak widzicie, jest cudowna. Rano było tak ponuro, a od południa się zrobiło tak pięknie. Także ja Wam mówię dzień dobry, aczkolwiek no jest już wieczór. <laughs> 18:50 w sumie. Także kochani, będę robiła ciasto. Ciasto znowu próba kolejna, czyli numer 2. <laughs> Tak, numer 2. Także będę próbowała znowu zrobić moje ciasto ulubione, ucierane, jogurtowe. No w zeszłym razem po prostu nie wyszło, dlatego że sobie wpieprzyłam sobie za dużo jogurtu, brawo ja. A tym razem już jestem troszkę o ten jogurt mądrzejsza, <laughs> że będę sobie robiła ciasto te jogurtowe. Muszę tak pomontować, bo jak widzicie, no nie dodaję regularnie, tak jak chciałam jeszcze, więc tutaj muszę nad tym popracować. Więc muszę sobie parę rzeczy takich porobić, pousuwać zdjęcia, jeszcze przegrać i na dysk zewnętrzny i tak dalej. Ostatnio zrobiłam trochę tego, ale jeszcze muszę coś porobić więcej. No i co? No i jestem sama dzisiaj, na razie nie ma nikogo, także dlatego stwierdziłam, że się nagram. Dobra, zaczynamy amerykańskie ciasto jogurtowe. <laughs> W ogóle kupiliśmy cukier taki ale normalny, bo ciocia miała taki ciemny cukier i ja nie wiem, czy też on nie zepsuł smaku tego ciasta. Bo to nawet nie chodzi też o konsystencję, tylko no, większość chodzi, ale chodzi też głównie o to, że te ciasto po prostu tak inaczej smakowało, tak dziwnie. Idę po te rzeczy. Wezmę dwie. W ogóle teraz to już przynajmniej wiem, gdzie, tak w ogóle teraz wiem, gdzie mniej więcej coś jest, nie? Bo ostatnio jak piekłam, no to szukałam ciągle gdzieś coś. Potrzebujemy do tego, potrzebujemy masło.
Potrzebujemy masło, oczywiście nie wyciągłam go wcześniej. A takie, wiecie, jakie fajne mają masełka w Ameryce, bardzo mi się to podobają. Patrzcie, na przykład, no, takie na przykład masełka kupuje się, no i one tak wyglądają. No i macie w nich na przykład chyba 4. Chyba tak, 4 masełka w takim czymś, także fajnie. Aleksę na razie moją koleżankę nie puszczę, bo żeby względu na to, że no nie mogę muzyki puszczać teraz, nie? My witajcie w kuchni Palusi. <laughs> Dzisiaj będziemy robić ciasto jogurtowe. No i tyle. Robimy teraz kruszoneczkę, więc dodaję masełko całe. W ogóle to by mi pasowało je przeciąć. Cukier nam trzeba teraz, ten normalny cukier, chyba no. Ostatnio kupiłyśmy i to jest taki jakiś sugar. Zobaczymy jak... No. Oczywiście, oczywiście, kochani, to zrobiłam. Ze mną to naprawdę, ja nie mam czasami siłów do siebie, naprawdę. I potrzebujemy mąki. A teraz będziemy robić ciasto. Rączki umyć. Potrzebuję teraz dwie szklanki mąki. Bałagan robię przy tym, ale jeżeli nie ma nikogo, to sobie mogę pozwolić. <laughs> Dobra, szukajmy teraz proszku do pieczenia. Yes. Baking powder. Jakby ktoś się chciał nauczyć, jak jest po angielsku proszek do pieczenia, to jest baking powder. No, także wiecie, ja już jestem tu profesjonalistką, jeżeli chodzi o język. <laughs> No. Kurde, jak ktoś to przymocowali dwa i ja nie chcę tego rozerwać. No ale oczywiście pewnie to zrobię. Dobra, może i nie. Więc sobie pomieszam teraz mąkę. Muszę jajka, resztę ubić jajeczka z cukrem. Także tak, to ciasto jest bardzo szybkie. Okej, musimy się teraz przenieść gdzieś indziej, bo tutaj nie mam... Tu mi brakuje właśnie, bo fajna ta wyspa, ale brakuje mi tu kontaktu, bo nie ma. Tak sprawdzam jeszcze, bo niektórzy mają. Ale tutaj nie, chyba nie ma. Dobra, może tutaj. A w ogóle ciotka ma Thermomixa, jakbyście, nie wiem, czy zauważyli, czy nie, ale ma Thermomixa. Także w Ameryce też są Thermomiksy. Zaczęły się być bardzo popularne, no szczególnie dla Polaków, nie? Polki kupują tutaj, ale ponoć Amerykanki też niekiedy, więc wam powiem, że spoko. Tutaj za Thermomixa chyba płacą 1600 dolarów, czy coś takiego. No. Okej, jest na pewno lepsza ta konsystencja niż była wcześniej. Wygląda to tak. I chyba wszystko dodałam. Sobie sprawdzę zaraz. Jak coś, to ten przepis znajdziecie na moim Instagramie. Jakbyście chcieli sobie zajrzeć, to jest mój Instagram. No i tu mam te ciasto jogurtowe z truskawkami. No i ja sobie to sprawdzę, że wszystko dodałam. Mąkę, jajka, proszek, cukier waniliowy nie dodałam, ale to się nic nie dzieje. Okej, dobra, to wszystko, resztę dajemy na blaszkę.
A tak wygląda u mnie bałagan. Pięknie? No. <laughs> Kto by chciał przyjść tutaj i posprzątać mi? Ręka do góry, proszę napisać w komentarzach, czy ktoś jest chętny, aby mi towarzyszyć w pieczeniu, że ja będę piekła, a wy będziecie sprzątać po prostu po mnie. To by było idealne rozwiązanie. Idealne. Paczki weźmiemy cioci, bo kupiła. A jeszcze piec muszę włączyć, żeby się zagrzał. Czekajcie, to ja muszę to włączyć tu. Bake. Okej, 350 może być Fahrenheitów. I co? I start? Okej. Chyba tak. Choć w sumie nie, czekajcie. Clear. I ciotka mówiła, że jak chcę z dwóch stron muszę piec, to muszę wyciągnąć to. O, ciężkie to. Skomplikowane. <laughs> Powiem wam, dobra, zamykamy. I teraz jeszcze raz. Bake i start. Uuu, jestem mądra. A no tak, bo tu pokazują nam takie, widzicie? Ciekawe, jakie to ciasto wyjdzie teraz. No dobrze, teraz truskaweczki. Sobie dodamy mrożone tym razem, bo ostatnio kupiłam świeże, no ale że dzisiaj już nie mam świeżych. No dobra. Ciasto gotowe, stawiamy do piekarnika. Zagrzało się. No to chwila prawdy, chwila prawdy, czy mi wyjdzie, czy mi nie wyjdzie. A, wiecie co? Idę sobie przełożyć pranie do suszarki. Ja to wiecie, ja jestem już profesjonalna gosposia. <laughs>
But I think I found my place.
Pusta. Zamykamy. Ustawiam power. No. Fajne zadanie zaliczone. Już prawie posprzątałam, prawie już umyłam wszystko. No i niedługo relaksik. Już na polu się ciemno robi powolutku. A, takie piweczko sobie kupiłam ostatnio i teraz też, bo mi najbardziej smakuje. To jest jakiś lager. Więc sobie naleję, przeleję sobie do szklanki. A, no i wylało się. No i kolejne sprzątanie. Ciasto niech się piecze, jeszcze ma 30 niby 5 minut niecałe. A ja idę na polkę. Biorę laptopa, bo jeszcze muszę sobie przegrać niektóre rzeczy. Piwko muszę iść dać do kosza. Tylko do tego recyklingu.
Tu. I nie ma. I jeszcze zrobię jedną rzecz, kochani. Ciastko sobie pokroję. W ogóle jak się ważyłam, to pokazywała mi waga chyba 3 kg, ale nie jestem pewna, że schudłam. 3 lub 2. No. <laughs> No więc z okazji tego ciastko zjem. Śmieję się. Wiecie. Ja i tak jak mówię, dla ludzi wszystko. Z umiarem, z umiarem. Ciekawe, jak ja coś pokroję to. Może dziś będzie smakowało lepiej. <laughs> Ale wzięłam to. Ja cię, chyba nie będzie. Tak wygląda. A tak wygląda upadek. Masakra. No i co zrobić trzeba? Czy ja się w końcu pójdę zrelaksować? Jak mi ciasto nie spadnie, to zaś coś. Chyba dzisiaj nie mój dzień. Biorę ciastko, łyżeczkę.